Ta kobieta, chcąc tu trochę Jezusa sprowokować, wie, że Żyd, nie? Mówi, słuchaj, ale to gdzie należy cześć Bogu oddawać? Tam w Jerozolimie, w świątyni, gdzie wy? Czy może tu, gdzie nasi ojcowie, na naszej górze? Widzicie odpowiedź Jezusa, drodzy katolicy? Nie ma żadnych szczególnych miejsc. Ani pod świętą lipką, ani pod dębem w Parczewie, ani nawet na ciemnej górze w Częstochowie. Nie ma żadnych szczególnych miejsc. To mówi Jezus, nie ja. Nie Luter, nie apostoł Paweł, sam Jezus mówi. Zobaczcie, jakich czcicieli chce mieć Bóg, którzy będą mu oddawali cześć w duchu i w prawdzie. Ani na tej górze, ani w tej świątyni. Ojciec szuka takich, którzy by mu tak cześć oddawali. W duchu i w prawdzie. Widzicie jasno? Nie w miejscu geograficznym, nie w Lourdes, nie w specjalnym budynku, nie przed specjalną puszką, nawet jak była srebrna, a nawet złota, no, choć skromna. To nie tam, nie w ten sposób, w duchu i w prawdzie. To są słowa Jezusa.